Witam rodziców uczniów klasy 5B. Witam wszystkich nauczycieli oraz wszystkich uczniów. Za chwilę obejrzycie przedstawienie teatralne, które wieńczy zakończenie naszej innowacji pedagogicznej, która brzmiała Mitologia Słowian. Wybrane klasy na lekcjach języka polskiego miały możliwość zagłębienia się i poznania tego tajemniczego i pięknego świata mitologii słowiańskiej, więc zapraszam teraz na przedstawienie i życzę miłego odbioru.
Chodźcie tu, moje wnuczki. Opowiem wam o dawnych czasach, kiedy to bogowie i duchy opiekowali się naszymi przodkami. Dawno, dawno temu ludzie wierzyli w Peruna, pana burzy, Welesa, opiekuna dusz i wielu innych bogów. Były też demony, ale nie zawsze złe. Niektóre pomagały ludziom w codziennym życiu.
Babcia, kto był najsilniejszy?
Poczekajcie, wszystko wam opowiem, ale najpierw zaśpiewajmy coś, by duchy były przyjazne.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zaczął gra. Było tańczyć przystaweczku, Maciej nie puściła. Jak tu słuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce mi się do boleczki, ale Matuś będzie zła. Dalej spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie siedzi nikt na ławie i Zosieńka nasta gra. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczy do białego dnia. Serce mi się do boleczki, nie ta Matuś będzie zła. No to się chłopiec stanie, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nim grat. Niechaj młode i troszeczki mówią także aż serce mi się do boleczki, nie ta Matuś będzie zła.
Niech matura mnie obije, niech się gniewa, co mi da. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, kobiecie żałośnie da. Serce bije się do boleści, niech ta Matuś będzie zła!
Dawno temu Perun, bóg burzy i piorunów, oraz Weles, opiekun dusz zmarłych i bogactwa, toczyli nieustający spór o władzę nad światem. Perun władał niebem, podczas gdy Weles panował w podziemnych krainach.
Welesie, jak śmiesz znów zakłócać harmonię mojego świata? Twoje kradzieże bydła i dążenie do chaosu są nie do zniesienia.
Ach, Perunie, bez mojego podziemnego królestwa świat byłby zbyt przewidywalny. Moje działania przypominają ludziom, że życie to balans między ładem a nieładem.
Balans? Mój grom przywróci porządek. Przygotuj się na moją zemstę.
Perun w swej furii zsyłał burze i błyskawice, próbując ukarać Welesa. Jednak Weles, jako władca podziemi, mógł zmieniać kształty i ukrywać się wśród ludzi, zwierząt, a nawet roślin.
Gromy twoje, Perunie, nie sięgną moich korzeni. Ja jestem częścią wszystkiego, co żyje.
I tak odwieczny konflikt między nimi trwał, zapewniając równowagę świecie. Siła nieba przeciwko tajemnicy ziemi.
Bogowie, miejcie nas w opiece!
Mokosz, bogini ziemi i płodności, dbała o żyzność gleby i opiekowała się kobietami. Swarożyc, bóg ognia, zapewniał światło i ciepło, ale przypominał też o niszczycielskiej sile ognia.
Ludzie, dbajcie o ziemię, a ona odwdzięczy się wam plonami. Pamiętajcie, by je szanować i składać ofiary.
Bogini Mokoś, co powinniśmy zrobić, by gleba była urodzajna?
Pracujcie z miłością, nie zniszczcie tego, co wam dano. Dbajcie o wodę i lasy, bo to część mego królestwa.
A ja wam przypomnę, że ogień, choć niesie ciepło, wymaga szacunku. Używajcie go mądrze, a będzie waszym sprzymierzeńcem.
Dziękujemy ci, Swarożycu, bez ciebie nie byłoby światła w mroku.
Pamiętajcie, moi drodzy, wszystko, co macie, pochodzi od bogów. Pracujcie wspólnie i nie zapominajcie o wdzięczności.
W lasach mieszkał Leszyk, opiekun zwierząt, w wodach wodnik i rusałki. Ale nie wszystkie duchy były dobre. Uważajcie na południcę, która krąży po polach w samo południe.
Jestem strażnikiem lasów. Jeśli ktoś śmie wycinać drzewa bez mojego pozwolenia, będzie błądził aż do zmroku.
A ja, wodnik, pilnuję wód. Kto w nocy do jeziora się zbliży, może z moją pomocą zanurzyć się głębiej, niż by chciał.
A kto odważy się paść nad brzegiem, niech strzeże się mojej pieśni. Uwiodę każdego lekkomyślnego wędrowca.
Jestem Kikimora. Ostrzegam przed niebezpieczeństwem. Jeśli usłyszycie dziwne skrzypienie w domu, to moja przestroga przed złymi wydarzeniami.
Dbajcie o domowe ognisko, a będę was chronił i pomagał w pracy.
Jestem południca. Kto pracuje w samo południe, tego zabiorę. Szanujcie czas odpoczynku.
Tak właśnie demony przypominały ludziom, że każdy musi przestrzegać zasad i szanować otaczający świat. Ludzie obchodzili różne święta, by uczcić cykl życia i śmierci. Dziady, by pamiętać o zmarłych, szczodre gody, by powitać nowy rok, noc Kupały, by świętować miłość i ogień.
Podczas dziadów zapalamy świece, by dusze naszych przodków mogły nas odwiedzić.
Na szczodre gody składamy życzenia i dzielimy się darami, witając nowy rok.
A w noc Kupały skaczemy przez ogień, wianki do wody wrzucamy i szukamy kwiatu paproci.
I ja tam byłam, mój piernik jadłam, a teraz w drogę, bo czas magicznych nocy wzywa.
No, dzieci, tak to było. Bogowie i duchy zawsze były z naszym ludem.
Mojego się kunia boi, bo jeszcze młoda.
Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jeszcze młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jeszcze młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię opali?
Jasienko, Jasienko, Weloszka, bo się w moim sercu tak zakochały.
Jasienko, Weloska, Jasienko, Weloska, bo się w serduszku tak zakochały. Jasienko, Weloska, Jasienko, Weloska, bo się w serduszku tak zakochały. W moim ogródeczku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda?
Była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochaneczku mój.
Ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochaneczku jej. Ona była młoda jak w polu jagoda, jak w polu jagoda, kochaneczku jej. W moim ogródeczku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja?
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy cię mama da?
Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da? Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, czy ją mama da?
Dobrze, dziękujemy i zapraszamy jeszcze panią dyrektor o zabranie głosu. Jeszcze nie idziemy, jeszcze nie idziemy, jeszcze momencik. Pani dyrektor jeszcze powie kilka słów.
A nasi aktorzy już uciekli. Szanowni Państwo, to bardzo miły akcent dzisiejszego właściwie nocowania w szkole. Dziękuję bardzo Pani Urszuli i klasie za innowację, którą przeprowadzały dzieciaki z Panią Urszulą w tym roku szkolnym. Widzieliście Państwo, że innowacja to może być coś zupełnie niezwiązanego właściwie z takim jakimś przedstawieniem, a jest to coś, co właściwie wykracza poza nasze wyobrażenie, a daje dużą satysfakcję. Myślę, że tutaj dla Was, aktorów, jeszcze raz należą się gromkie brawa. Bo i stroje, i choreografia, i przede wszystkim pieśni, to tutaj nas w taki wesoły nastrój wprawiły. Dzisiaj, moi drodzy, widzę Was, klasy 4-8, gotowe na wyjątkową noc w szkole. Przygotowani jesteście? No jak widziałam, jak przychodzicie i z czym tu przychodzicie, ile macie ze sobą różnego rodzaju przedmiotów, to się boję, że my możemy tu skończyć dopiero po weekendzie, więc myślę, że będzie fajnie. Teraz, moi drodzy, zapraszam Was, żebyście na chwilę jeszcze poszli do swoich klas, pourządzali się w tych klasach, a później Rada Rodziców zafundowała dla Was na kolację grilla, więc dostaniecie też coś pożywnego, nie tylko chipsy i słodycze, a całą noc myślę, że będziecie mieli wiele, wiele atrakcji. Dziękuję jeszcze raz za przedstawienie.